Siemano, z tej strony Adrianox i chciałem wam pokazać w dzisiejszym materiale, jak zdobyć darmowe shiny Pokemony, shiny Mythiki, ogólnie takie rzeczy. Więc wszystko, co musimy zrobić, to wejść na stronę poxdeal.pl, macie link w opisie. Następnie klikamy Giveaways. Kiedy wejdziemy już w Giveaways, mamy kod Giveaways, Legendary Giveaways, Shiny Giveaways oraz Giveaways. To są giveaways na jakąś, w sumie nawet nie wiem. W każdym razie wchodzimy sobie w Legendary Giveaways i mamy na przykład, teraz mamy darmowego Meltana, który jest uznawany po prostu jako legenda, ponieważ można go dość w jeden sposób zdobyć w dużych ilościach, więc dlatego jest uznawany jako legenda. Dalej. Mamy takie coś jak Shiny Giveaways. Kiedy tutaj klikamy, to w tym miesiącu do wygrania jest Shiny Machop. Więc jeśli w tym miesiącu będziecie chcieli mieć Shiny Machopa, bo zmieniają się co miesiąc, czyli na miesiąc październik jest Shiny Machop, to po prostu piszecie tutaj swój e-mail, dlaczego byście chcieli. I teraz wam pokażę najlepszą zakładkę, kod giveaways, którym dostałem kod od właściciela tej strony, dostałem kod na Shiny Arceusa. Wszystko, co musicie zrobić na Shiny Arceusa, to po prostu w czasie materiału się wyświetli na jednego z nich kodzik i zobacz na Deoxysa, Meloette lub Shiny Arceusa. Więc kiedy, załóżmy, że dostajecie kod na Shiny Arceusa i tutaj wpisujecie ten kod, który wam pokaże się w materiale, tylko że ja mam po prostu takie szybkie zrobię pstryknięcie w czasie montażu, żeby po prostu wam się pokaże ten materiał, więc polecam go obejrzeć wiele razy. I na Discordzie moim też będzie rozdany jeden kod i jeszcze na 500 subów rozdam z 10 takich kodów. Znaczy, no trochę tych kodów rozdam. W każdym razie mamy dużo fajnych zakładek. Jest stworzony Pokédex od podstaw. Na razie jest stworzone 3 Pokémony. O, takie coś dokładnie. No i moim zdaniem to jest bardzo fajne. Jest powoli tworzona ta stronka, więc no, polecam. Tutaj macie e-mail od PoxDealu. Po prostu bardzo profesjonalna strona, wam powiem, szczerze powiedziawszy. Trade'y są, wkrótce będą trade'y. Musimy się w ogóle zalogować, żeby były trade'y. No i mamy oficjalny sklep PoxDealu. Strona oczywiście jest z Polski, ale jest po angielsku. No, bo wiecie, w dzisiejszych czasach angielski jest bardziej na topie. Jak widzicie, mamy bardzo, bardzo, bardzo dużo różnych Pokemonów w sklepie. No więc chciałem wam tylko to polecić. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale. Cześć i pa!